Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest, jak widzicie, kolejny odcinek Outlasta. A dokładnie Outlast. Dawno już kurde w Outlasta nie grałem, powiem, prawdę powiedziawszy, bo miałem kolejną znowu przerwę. Powiem wam szczerze, że jakoś do tej gry nie mam specjalnej chęci grać w nią, bo pogram <laughs> piętnaście dwadzieścia minut i po prostu mój stan psychiczny nie nadaje się do grania w tą grę przez najbliższy tydzień, ale stwierdziłem, że jednak postanowię skończyć tą serię. Jak ją zacząłem, to może ją skończymy. Także co, kontynuujemy. Będę starał się już te odcinki z Outlasta wrzucać jakoś tam tak w miaro, w miarownie, że tak powiem, jeden na dwa dni jakoś, maksymalnie na trzy dni. O, widzę, że tu ładny... Uuu, gangbang był i to taki konkretny. Baterie mi się rozładowywują w, w tym... O właśnie. Jesteśmy w, w, w jakimś oddziale dla mężczyzn, z tego co czytałem. Nie wiem, co to może być. Nie wiem, czego się spodziewać, także idziemy. Chyba to mam przesunąć. O tak, siła, siła, siła i gwałt. Co ten typek tu ćpał? Chcesz porozmawiać o tym, co ćpałeś? Przyznaj się. No przyznaj się. Nie będę, nie będę, nie będę, nie będę, nie będę się pytał jakoś, nie wiem, nie będę się śmiał z ciebie nic. O kurwa, kwadratowy penis. Mm. Ale to przecież nie jesteś jakoś, nie wiem, upośledzony chyba. Dobra, idziemy. Powolutku, powolutku. What the fuck? Kurwa, wychodzę stąd. Hu, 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 zaczynam się stresować, jest niefajnie, nie podoba mi się to. Nie wiem, czy tam mam iść, ale chyba tak. Myk. Dobra, myk. Mm, <laughs> Zamknięte. Zamknięte. Nie lubię takich korytarzy. Zdecydowanie to nie jest to, co ja, ja bym chciał tutaj widzieć. Uuu, tam coś... Ktoś tam coś chyba żyje. Mięso mielone.
Idealne, no. Uuu, mru, mrówki, skąd one się tu wzięły? Patrzcie, jakie one mają animacje w ogóle. Jaki z tym, pierwszy raz widzę w ogóle, żeby mrówki były w grze. Jakieś. <laughs> Jakie animacje tych mrówek. Co to ma znaczyć? Je... Te mrówki wyglądają jak szerszenie. Dobra, nieważne. Wernik. O, siema. Nie wiem, kto to Wernik, ale mam chyba iść tędy. O! Chluśniem, bołśniem. Idziemy. Zobaczymy, co z tej naszej podróży znowuż wyjdzie. O kurwa, idą. Idą, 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 idą. Mięso, kto chce mięso? Zamykamy. Nie te drzwi! Zabarykaduj się. Szybciej, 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 szybciej. Tędy. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej, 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 szybciej. Jump. Zamykaj. Barykadujemy się. Sz- szybko. O kurwa, nie wiem, kto to był. Tu, skacz. Uff. Jaki Wallrider? Nie znam żadnego Wallridera. Dawaj, dawaj. Uff. Udało mi się. Uff, uff, kurwa. To było przesrane. Przesrane. <laughs> Znowu mnie gonią, nie. Szybciej. Jakie pieniądze? Nie, nie dam ci pieniędzy za las. Nie dam. Nie płacę. Nie płacę za ten węgiel, który mi dałeś specjalnie w kredo. Nie będę za niego płacił.
Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
To otwieraj to. O kurwa. O Jezus Maryja, co to było? Co to za debil?
You made the right choice here, buddy.
Co? Ej, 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 co to ma znaczyć?
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> Witness or whatever.
O kurwa mać, musiałem się napić aż.
Exhausted. No, let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch.
O, dobra.
A little fun blah, blah.
Pogadamy. Martini, jakiegoś whiskacza byś polał, albo czystej, po prostu polskiej.
Well, you're look. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Ale tam była masakra. Uuu. Nie lubię takiego, takich rzeczy. Trzeba przed, przed, przed nimi uciekać. W ogóle mam jakieś zaburzenia równowagi, niczym po grzybach chyba. Nie wiem, może już mi coś zaaplikował. Nie wiem, L S D w krysztale? Nie wiem.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll?
To,
Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right.
to mnie wypuść może, to bym poszedł.
Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
Ale co to za debil jest? Nie wiem, kto to jest. Oh, look at that ass. If you know what I mean. Hmm. O kurwa, tam jest jakieś otwarte coś było. Zabij mnie, zabij mnie.
You weren't putting that tongue to any use anyway.
Język mu uciął?
Truth be told, I was just tired of licking my own stairs.
A i gdzieś ty mnie wywiózł, człowieku?
Here we are, then. Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just...
Konsultacje? U dentysty jestem, czy gdzie?
And, uh... oh, <laughs> home movies. And it'll give us a chance to talk.
Skąd się takie debile tutaj brały?
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh, no offense to the man, but he might just be a little bit crazy.
Do konkretów przechodzimy, widzę.
It's understandable. I mean, people get scared. There's like a
Masz tam jakieś dildo metalowe może?
God died with the gold.
Bo innymi rzeczami to ja się nie bawię.
God concrete faith.
Jakieś kurwa tasaki, maczety.
You have to rob Paul to pay Peter.
Maczetę wyciągnij.
There's no other way.
Albo dildo.
Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe.
Dobra knaga. Uuu. Ej, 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 co on mi zrobił?
Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb. There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
To fajnie. Po paluszku mi uciął. Ja się cieszę. No po kiju, że teraz niby mam się stąd wydostać jakoś. No frytki do tego. Weź, że się przemyj czy coś, żeby zakażenie... O, pawik musiał być. Pawie są zawsze najważniejsze. No i kamerę oczywiście musi wziąć. Kamera oczywiście tutaj jest najważniejszą rzeczą. Skitrałem się.
I'm not a patient. I'm an executive, just like him. Like Trigger. He got the treatment. He's still alive. Filled with Wernicke's nightmares.
Jak ja mam stąd iść?
Well, they couldn't control it. And you can't control it. Nobody, nobody, nobody can find you.
Schowam się.
He's coming now. Trigger!
Schowałem się, mam nadzieję, że mnie nie widzi.
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention.
Co to jest za debil i psychopata? Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Pewnie jest za mną. Nie wiem, czy dobrze idę w ogóle.
Czekajcie, bo muszę tam zejść. Ho. Dobra, otworzę sobie to w razie czego. Nie wiem, czy tędy dobrze dojdę. O nie, nie. Nie, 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 nie. <laughs> Czemu on mnie goni? O. Zdupcaj stąd. Czemu on mnie musi gonić?
Yeah, I should have cut his feet first. Amateur move.
Dobra, idziemy. Idziemy stąd powolutku. Ktoś wie, czego ja w ogóle mam szukać? Schowam się. Nie. <laughs> Nie. O ja pierdolę. Nie wiem, jak w ogóle się stąd wydostać. Wiecie co, ja tu muszę zakończyć chyba ten odcinek, bo po prostu kurwa poziom mojej kaki w moich zwieraczach zaczyna kurwa przerastać w ogóle wszystko i zaczynam kurwa się silnie pocić i w ogóle to nie jest dla mnie. Muszę sobie chwilę przerwy zrobić, także co, zapraszam do następnego odcinka, no i cześć wam wszystkim.